Jesteśmy dzisiaj na plantacji borówek. Jak widzicie, jest tu dość gęsto. Lata, lata temu zostały tutaj borówki posadzone gęsto. Teraz już mają po dwa metry, a czasami więcej. I w tej chwili są usuwane międzyrzędzia, czyli na przykład jeden rząd pomiędzy dwóch wylatuje po to, żeby zrobić miejsce, żeby tu dało się zrywać te borówki, dało się je pielęgnować, dało się wykosić, wjechać ciągnikiem. I to jest taki moment, kiedy można te krzaki sobie nabyć za bezcen i posadzić u siebie w ogrodzie. To są borówki takie między piętnaście a dwadzieścia lat, więc naprawdę stare krzaki, które już rodzą łubiankami z jednego krzaka można zbierać. I słuchajcie, krzaki są po dwadzieścia pięć złotych za jeden krzak, jak sobie je sam ukopiesz, to jest warunek, tak? Czyli trzeba przyjechać po prostu z przyczepką, dużym samochodem, wziąć sobie dwa szpadle, wykopać dookoła takiej borówki dołek, żeby wziąć razem z bryłą korzeniową. My sadziliśmy w zeszłym roku około dwunastu sztuk takich borówek, przyjęły się wszystkie, bez wyjątku, bez żadnego problemu, jeszcze miały owoce w tym samym roku. A teraz przyjechaliśmy i bierzemy kolejne dwadzieścia pięć krzaków i będziemy sadzić dalej u siebie. Więc jeżeli ktoś z Was ma ochotę, no to powiat lipnowski, województwo kujawsko-pomorskie. Czasem opłaca się nawet i sto kilometrów przejechać, no bo po dwadzieścia pięć złotych duże, piękne krzaki. Jest ich do wyboru tutaj może nawet kilkaset, więc jakby ktoś chciał większą ilość, też nie ma problemu. Odmiany Early Blue, Bluecrop i Bluegold w tej chwili są dostępne, więc odmiany wczesne i średnio wczesne. Także kochani, piękne, duże, wysokie. Tato ma ze dwa i pół metra nawet. Nawet takie są, słuchajcie. Także zapraszamy, jakbyście chcieli, to namiary oczywiście znajdziecie w opisie filmu, a całą relację, jak my wykopiemy sobie te borówki, będzie w jednym z najbliższych filmów. Na razie informuję tylko, że jest taka możliwość, informuję szybko, bo jak widzicie, te borówki zaczynają powoli, powoli egzystować. Co prawda idzie teraz mocne ochłodzenie, więc przystopuje. W marcu spokojnie będzie można je kopać, ale już w kwietniu to jest trochę późnawo, więc jakby ktoś chciał, raczej trzeba się pospieszyć. Naprawdę polecam.